Cześć, ja jestem Bartazar, a to jest kolejny odcinek z serii South Park The Fractured But Whole. Dzisiaj mamy co do zrobienia. Walczyliśmy z zmutowanym kuzynem Kyla. A dzisiaj coś jest do zrobienia. Już dawno nie grałem. I pozapominałem wiele rzeczy. Tutaj 80 jest lepszego. Mógł użyć w sumie. Nie mogę? Aha, bo już tego używam. Okej, okej. Mapa. Tu spotkaj się z kumplami wolności w ratuszu. A nie mam więcej jakichś misji ciekawych. No i co teraz? Co teraz zrobić? No i co ja mam zrobić? Może mogę coś stworzyć ciekawego, jakiś artefakt? Nie, nie tak. Gubię się w tym, co robię. 105 bym mógł dać. Też 105. Dobra, zróbmy to. Zróbmy to jeszcze raz. Jeszcze jedno. Pug. Tak, mam papugę od niedawna i strasznie zaczyna krzyczeć. Strasznie krzyczy. Wiadomo po co. Dobra, czyli to nie jest do tego. Tutaj też tego nie mogę dać. Zdrowie. To zmienimy po prostu. Ajajaj, i dalej nie mam. Mam jakieś misje. Instagram. Dajmy się tutaj do ratuszu burmistrza. Idziemy tędy. I go tędy. Bo przypominać tą mapę.
Wait, that's the farting vigilante.
Tak, tak, to ja. Błyskawica, przerzuć mnie do ratusza.
Hey, new kid, where to?
Ratusz jest tu. Uuu. Mi nic nie da się tu
I could have taken like 7 million selfies by now. Like literally.
Dobra, idę cały czas prosto.
Bow before the might of T-Mobile, puny customers!
Marni klienci. Otworzyć? Blokowane, nie da się. Idziemy dalej. O.
Yeah! Woohoo! We won, bitches! We won! Yeah! Yeah!
That vigilante's taking all the fun out of law enforcement.
Mitch Connor został nowym burmistrzem.
Yeah!
The whole mayor's office is blocked like a fortress.
How can Cartman do that?
He can do whatever he wants. He's mayor.
Look, up in the window.
Fuck you guys. I'm gonna pass so many laws and fuck you guys so hard right now.
Oh, nie.
No.
It's over. We lost.
But we can't lose.
Face it, Kyle. Thanks to the new kid, Cartman is mayor, and there's no one left to help us.
O.
New kid. New kid, come in.
Who is that? Pretty sure that's Morgan Freeman.
New kid, there's been some kind of time shift anomaly. I can only assume it came from your ass. Come to the taco shop. We have to fix this.
I to naprawić, no okej.
You heard the man. All Freedom Pals report to Freeman's Tacos now.
Idziemy.
Party in the evidence locker after we nab that vigilante.
Idziemy do... To było u góry gdzieś, nie? Dobrze to kojarzę? Tutaj nie. Jeszcze dalej. Jeszcze tutaj? Nie. Tutaj. I dobrze, jestem cały czas w prawo. Cały czas w prawo. Się udamy. Już wszystko mam ogarnięte. Rodzynki zostały pobite. W banku byłem. I teraz jestem.
I'm gonna serve that dweeb a zingy tick.
All right, the new kid's here.
Morgan Freeman says he can help us stop Cartman. How do we stop him now? He's already been elected mayor.
It's the new kid's fault. He farted us forward in time.
New kid, your farts have sped up time.
Ale w jaki sposób się to stało?
We have to somehow go back and stop Mitch Connor from ever rising to power.
This is the 7-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme.
Wow.
The last time someone tried it, they farted so bad it created a wormhole that made time travel possible. Now, I have to warn you, friend. Once you eat the 7-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme, there is no going back.
Nie będzie odwrotu.
Make sure you have everything you need before you eat this. Do you understand?
No tak, mam wszystko.
So you're ready to eat the 7-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme?
Tak. Jemy. Zobaczymy, co się stanie, jak go zjem. Mam chyba trochę za mały level.
Now you must fart back in time to before Mitch Connor was sworn into office. You can do it. You just have to believe in yourself.
Dobra, skok w czasie. O, ale się zbiera. Grubo. I
New kid, I don't think it's working. Are you sure you're believing in yourself?
Coś się dzieje.
Oh no, you didn't believe in yourself. You didn't believe in yourself.
Głos z przeszłości jakby. Wyjdź z Freeman's Taco. Dobra, wyjdę, tylko że... Tylko że coś się stało złego. O!
Merry Christmas! Happy holidays, y'all! Yeah, it's Christmas, guys. Let's get fucked up!
Co tu się stało? Ja chyba dalej w przeszłość się przeniosę zamiast...
What the fuck?
We're too late. The new kid sent us forward in time to when Cartman is already mayor.
You have to take us back, new kid. Back to before this all happened.
Jak ja to mam zrobić? Nie mam burrito.
It isn't working.
I think maybe the new kid has a fractured butthole. Fractured butthole? That's ridiculous.
Toolshed is right. We have to get the kid to a doctor fast.
Be careful, new kid. South Park is a really scary place on Christmas.
Dobra, fajnie.
Oh, hey, boys. Merry Christmas. I'm so fucked up. I feel like it's been Christmas for a year. What'd they put in these drinks?
Mr. Mackey, there's cheese in your alcohol. You have to stop drinking.
No, but it's the holidays, boys. There's nothing wrong with a little drink on the...
Oh, God, it's them again!
Zwierzątka, które wymyślił Cartman. To było w jednym z odcinków.
Now, don't be scared, y'all. We're simply here to celebrate the coming of our Lord and Savior.
O, a ja mam za mały level do tego.
Merry Christmas, everybody! Hey, look, it's the vigilante the mayor told us about. If we murder him, we get a prize. Yay! Yay!
Jej! Dobra, zostaje ta ekipa. Chyba. Zobaczymy, co się stanie.
From the sky swoops
Mike.
Wywołaj siebie. Tak, będę miał więcej ludzi, to i więcej skilli.
We're up to our necks in buttholes.
Christmas gift to you.
Podpalimy tego misia.
You got this.
<clears throat> Dobrze.
Woohoo! Praise Satan! That really warmed him up.
A no tak, bo zwierzątka wielbiły szatana, nie?
Oh, Foxy, your dark magic is just excellent.
Hail Satan!
Oh, nothing finer than hellfire.
Dobra. Serio.
Dude, these critters are impossible to beat. They're gonna kill us. It's over, man.
Wait a minute. It's Christmas. I know who can help. New Kid, you have to pray to Christ.
Yes, yes, of course. New Kid, you have to put your faith in Christ.
Chrystus znowu nam pomoże, tak jak w jedynce?
Pray to Jesus, New Kid, it's our only hope.
Było wezwanie, można go było wezwać. Módl się. Jak się mam modlić? F. O! O!
That's not enough, New Kid. You have to pray to Christ more. Beg for his salvation.
Come on, new kid, put your faith in Jesus.
No, to nie jest takie proste. Szybciej.
Pray to Christ or we're all dead. The new kid did it! Someone's coming!
Ktoś nadchodzi. Co? Mikołaj?
All right, who the fuck called Santa down from the sky? You
Święty Mikołaj nam będzie pomagał? Serio? <laughs> Tylko Mikołaj jest
Hey, look, it's Santa Claus!
Santa Claus? Well, now maybe we can eat his flesh. Hail Satan!
Oh, you little fuck critters again, huh? Santa's gonna kick the shit out of you!
Tak, walczymy dalej. I co, od nowa walka?
Well, shucks, we weren't expecting Santa to show up. Whatever will we do? We're in a bit of a bind, Rabbity.
Don't be sad, Barry. Shucks, I can just sacrifice myself.
Hooray!
Santa's about to go to town on your ass.
Dobra, jakie święty Mikołaj ma skille? Jedynka. Zadaje obrażenie, odrzuca źle zachowujących się, a dwójka zwierzaki nienawidzą piernika. Dobra, ja bym podszedł. O, to uderzę dwóch naraz.
I'm like Santa. I see you kids when you're sleeping.
Co ten piernik daje?
Oh boy, I'm gonna do Satan's bidding.
O, tak to zrobimy i będziesz walczył po mojej stronie przynajmniej.
That's our butthole.
Zauroczenie, bardzo dobrze. Dobrze, bij swoich.
Gosh, isn't Hellfire swell? Hail Satan, it's my
Dobra. W ogóle zaskakuje mnie ta
turn.
Another butthole, huh?
gra coraz bardziej.
Why not?
Coraz bardziej, coraz lepiej. Dobra, króliczek. Walcz po mojej stronie. Nie, to jest jeż jakiś. Nie króliczek.
Oh, Satan won't be happy you hurt me!
Króliczek się poświęcił. Złożył się sam w ofierze szatanowi. Ciekawe też rozegranie.
Go interrupt someone else's satanic ceremony, you silly goobers!
Ci walczą po mojej stronie, więc dziewczyna na telefon, mogłabyś tu kogoś uderzyć? Tego uderz.
You're gonna hate me for this.
To ci się nie spodoba. On dostaje.
Oh, I sure didn't want that for Christmas.
Praise the Dark Lord!
It's so great when we all work together.
No. Człowiek latawiec. Gdybyś mógł rzucić w ogóle osłonę komuś. Nowemu najlepiej, bo on stoi na linii strzału.
Thank me later.
Use it well, Butthole. Make way for Mysterion.
Przyciąg go, tak?
You won't see me coming. You have no idea what you're dealing with.
Here I come!
Święty Mikołaj z baseballa. Dobra, uderz tego. W ogóle Święty Mikołaj palący kijem baseballowym.
Ow! Harder, Master! Beat me harder!
Super połączenie. Laserowe oczy.
That's straight from Satan!
You're up, Ass Blaster.
Podpal go.
Ooh, they totally deserve that.
O, jeszcze przez rundę są po mojej stronie.
Oh boy, time to rain fire.
Dobra, prawie go zabiło.
Nice shot!
Spoko.
Who wants deer ticks? Ugh, not me!
O nie, dziewczyna na telefon zostanie podpalona. Niedobrze.
Wow, great roasting.
Bardzo niedobrze.
Thanks, friends!
Bardzo niedobrze się dzieje. Teraz kto? Ja z przeszłości. Ej, co jest? A teraz. Tak, zminimalizowałem okno. O nie, dobra, tego zabijemy. Gdybyś misiu mógł walić po mojej stronie, byłoby naprawdę miło.
That'll look great on your superhero resume. Bet you can't handle this foxy body.
O, ono ma fajne te ulti. Też tu bije słabo strasznie. Misiu. Dobra, zabijmy misia.
Honing in on the signal.
A fate worse than death, poor bastard.
O nie. Byle nie padła.
It's about damn time. <laughs> Yeah.
Mroczne błogosławieństwo, to leczy. O, trzeba się ciebie pozbyć.
Be restored, by gum.
That was great, thank you. I thought I was Was a goner.
Tyle starałem się.
Not sure if you know, but hell hath no fury like Wrath of Kite.
Jak to tu wygląda? Tak. Misia? Tak, misia. Zniszczymy sobie najpierw prawą stronę, a potem ich pokonamy.
Nice. Stew that troll in his own juices.
Mysterion. Ten tutaj.
No mercy. Today, you cross paths with the wrong immortal fourth grader.
A ona go zabije, super.
That's one less creature steering.
Dobra, skończyła się jej tura. Święty Mikołaj, ty z baseballa, ciach do tyłu.
Let's see you to try that after we nibble out your eyeballs.
You got this!
Nie, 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 nie. Ja bym wolał, żebyś ty jednak był po mojej stronie. Ale musiałbym to jakoś tak zrobić. Ajajaj, wszystko zablokowane. Źle się stało. Źle się stało. Dobra, teraz. Ciach.
Oh dear, that was quite a hit.
Zobaczyć, ile dziewczyna na telefon ma życia.
Let's see if your spleen is nice and salty. Run in hellfire, kids.
Te zwierzątka są co najmniej przerażające. Co najmniej przerażające. Dobra, ty zostań. O, albo wiesz co zrobisz? Uleczysz mi dziewczynę na telefon. Nie ożyw, tylko ją ulecz. Tyś to sam wypił? Nie, ty to miałeś pić, ale źle kliknąłem. Koniec czasu, on wraca przecież teraz już. Do przeszłości.
If killing kids is wrong, then I don't want to be right.
Uderz go.
Say cheese. Oh my, I should be more careful.
A, już obrywa dość mocno.
Here I come, kids.
Chcę się tego bobra pozbyć, czy co to jest?
I got you, by gum.
Thanks, Thievery.
Now I feel perfect, well and true.
Człowiek latawiec. O, ty masz ciekawe ulti tak w ogóle. Dobra, podpal go.
Aim high, Kite.
Mierz wysoko, czas na kawę.
Ow! Boy, getting set on fire is not fun at all.
Whoa, people are still alive down here?
It's time.
Uderz go. Obojętnie jak.
We shall consume your brain and gain your knowledge, critter friend.
Mikołaj. Buch.
Merry Christmas, asshole.
Pomóc. Mikołaj, jakie ma hasła w ogóle. Jest to do zrobienia.
Freedom Paler Coon friend, you're cool in my book, new kid.
Nie mogę bliżej podejść. Aj, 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 aj. Ten latawiec mi stoi trochę na... Dobra, to ty po prostu zrobisz tak. 4. I dasz...
Dasz to. Nie. Ustaw się obok niej. Teraz tak. Tak, daj tej dziewczynie na telefon. Niech ona wypije ten napój. I
Phew.
usunie jej podpalenie, plus ona będzie się mogła regenerować. O nie! Jelonek mi zniszczy piernika.
Rot in peace, vile human.
I hope you kids aren't squeamish, because things are about to get graphic. I'm asserting my dominance, feller.
Dobra.
Hashtag my turn.
Hashtag my turn. Dobra, o! Dojedziemy go. Będzie zostanie tylko dwóch. Medyk plus...
Ow! Fiddlesticks! Now I feel as cute and helpless as I look.
Nie padł!
Let's see healing flame.
8 HP. Uwielbiam takie rzeczy. Jak się dzieją.
Thanks, Beavery. I was really getting raped.